Kolejną rzeczą, którą moglibyśmy sobie po takiej dłuższej wyprawie rowerowej rozciągnąć, to jest obręcz barkowa, przedramiona, nadgarstki. Zrobimy sobie parę ruchów obręczy barkowej do przodu, parę do tyłu. Bierzemy dłoń do przodu, przeciągamy mocno, zmieniamy stronę drugą, przeciągamy mocno, obręcz barkowa, przeciągamy mocno, druga strona, przeciągamy mocno. Teraz pod pachą ciągniemy i zmieniamy stronę. Powtarzamy ćwiczenie. Jeszcze porozciągamy sobie dolne partie ciała. Schylamy się, łapiemy się za stopę i dociągamy się mocno. Zmieniamy stronę i dociągamy mocno. Teraz łapiemy się za kolano, dociągamy mocno. Druga strona, dociągamy mocno. Łapiemy się z tyłu, kolano przy kolanie, dociągamy mocno. I druga strona tak samo, dociągamy mocno. A więc tak, przy okazji chciałem jeszcze poruszyć parę e, takich rzeczy związanych właśnie z ekologią. Mamy piękną ścieżkę, piękny krajobraz, więc nie zanieczyszczajmy środowiska. Przede wszystkim używajmy bidonów, jeżeli chcemy się napić. Jeżeli uzupełniamy sobie w jakiś sposób na, na przykład węglowodany, tudzież inne wartości odżywcze, jemy batony, czy węglowodanowe, energetyczne, proteinowe, czy jakiekolwiek inne, koniecznie pamiętajmy o tym, że papierków nie wyrzucamy, zgniatamy, wkładamy do kieszonki, do saszetki, do plecaka, gdziekolwiek. Zbliżamy się do najbliższego kosza na śmieci i tamte odpadki utylizujemy. Ogólnie jazda rowerem sama w sobie jest bardzo ekologiczna, czyli nie trujemy tak środowiska, nie zanieczyszczamy go. Do tego my będziemy zdrowsi, bo jesteśmy cały czas aktywni. Do tego zachęcamy do innych form dbania o nasze środowisko, czyli nie marnowanie wody. Tutaj też znowu możemy odnieść się do roweru, bo jednak samochód trzeba umyć, czyli marnujemy bardzo dużą ilość wody i zanieczyszczamy środowisko wszystkimi detergentami. Oprócz tego jeszcze też nie marnujemy prądu, czyli też chcemy z każdej strony być jak najbardziej.